Jaki jest najlepszy nóż na robotę, spytacie? Jaki jest najlepszy nóż na robotę? Bardzo dobre pytanie, już Wam tłumaczę. Nóż Mora, Classic lub Robust. Doskonała, prosta konstrukcja, sprawdzi się do każdej roboty. Na budowę i do każdej innej ciężkiej pracy, tam gdzie nie będziesz patyczkował się ze swoim nożem. Myślę, że noże Mora rozcinały worki z cementem na budowach na wszystkich szerokościach i długościach geograficznych. Olfa, idealny nóż dla każdego, kto robi w wykończeniówce i nie tylko. Teraz także z wygodną pochwą, która zapewni bezpieczne przenoszenie narzędzia. Twój tapeciak stępił się, żaden problem. Wystarczy odłamać końcówkę i już masz ostry nóż. Zresztą to nazwa tapeciaków. Nóż segmentowy. Multitool, świetne narzędzie wszędzie, gdzie zajmujesz się instalowaniem czegokolwiek. W jednym sprytnym urządzeniu znajdziesz nóż, śrubokręty, pilnik, kombinerki, no i oczywiście otwierasz do butelek. Nóż to narzędzie podstawowe, niezależnie od tego, jakiego typu narzędzie wybierasz, znajdziesz je na two max kropka p l.